Witam Was w popołudniowej sesji poniedziałkowej magnetycznego. Posłuchajcie, tutaj ten wyświetlacz się już skleił ładnie. Ja to rozpiąłem, rozkręciłem to wszystko. Ładnie to siedzi, to sobie tu już podpiąłem do gniazda tej taśmy, która idzie w P C B główne. Wyczyszczę sobie tutaj te dwa regiony, gdzie nakładana jest pasta termoprzewodząca. Nałożę nową, oczywiście zakładamy płytę i yy, ostatni test, czy to wszystko gada. Czy to wszystko gada, tu mam wszystko przeniesione na ten stolik boczny tutaj, łącznie właściwie z czujnikami. Także tu mam wszystko. Tu mam wszyściutko. I o ten, o ten otwór tutaj widzicie, to wszystko się rozchodziło, że tamten korpus tego niestety nie miał. To było zabudowane plastikiem, także zalane to było, nie było tego. O to nam chodziło, żeby to tu było, bo jak inaczej to miałoby funkcjonować i spełniać swoją rolę ten czujnik, skoro nawet go się tam nie dałoby zamontować. Także co? Ja sobie to przekładam, kaweczkę popijam, oczywiście życzę Wam miłego popołudnia, no i co? Zabieram się do roboty, bo urządzenia czekają.